Ty jesteś jak ksiądz między ludem a Bogiem, tak?
Tak jest. Tak jest, spowiedź. E, no to kolejne ważne pytanie, które pada z ust podopiecznych. Jak wcześniej pytali, czy mogą jeść na noc i, i czy jedzenie wieczorem tuczy, to teraz pada pytanie, jak powinno wyglądać śniadanie dla trenujących sport?
Eee, ogólnie sport, czy y, sport typu y, siłowy, jakim jest y, przy sportach sylwetkowych?
Tak.
I teraz, czy to, y, to śniadanie ma być dla osób,
Nie, to zacznijmy tak.
od osób odchudzających się, czy osób budujących masę mięśniową?
Zacznijmy od tego, że odchudzających się przyszli i, i, i pytają, to jak ma to wyglądać.
Odchudzających, tak?
W sensie my, my dajemy im rozpiskę, no ale jak już pada takie pytanie, czy nawet biorą kartkę i, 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 i czytają, no to pytają, a dlaczego tak? To, to, w, to w tą stronę idźmy. Jak powinno wyglądać śniadanie dla takich osób?
Przy diecie redukcyjnej e, śniadanie wygląda, składa się z tych samych proporcji między białkami, węglowodanami, tłuszczami, e, między każdym posiłkiem. Każdy posiłek składa się mniej więcej z takiej samej ilości węglowodanów, białek i tłuszczy. E, I śniadanie również e, z takich będzie składników się składało, jak inne posiłki. Z, tyle, że, z tym, że e, śniadanie powinno być też lekkostrawne. Dlaczego? Jak najlżej strawne? Dlatego, że po przebudzeniu się e, nasz organizm jest, nie jest obudzony, tak? E, więc e, ma problemy e, z wyprodukowaniem soków żołądkowych, e, mało śliny w ustach, e, dlatego też nie powinno się od razu po wstaniu e, zjadać tego śniadania, tylko trochę się poruszać przynajmniej e, i dopiero e, zjeść. Przede wszystkim e, rozpoczynamy dzień od co najmniej szklanki wody. Ciepłej, przygotowanej wody. E, dzięki temu rozbudzamy nasz układ trawienia. A jeżeli dodamy e, do tej wody łyżkę e, na przykład octu jabłkowego jeszcze dodatkowo, e, to dzięki temu będziemy pobudzali nasz żołądek do produkcji e, tych kwasów żołądkowych e, i on będzie produkował ich więcej i szybciej będzie przygotowany na to śniadanie. Te rzeczy trzeba jak najbardziej zachować przed śniadaniem i śniadanie, tak jak powiedziałem, powinno być lekkie.
Czyli makro podzielone yy, po porówno w każdym posiłku.
Porówno w każdym posiłku, tak, i w śniadaniu powinno być y, lekkie posiłki. Nie wolno jakieś tam y, mięsa, na przykład mięso jest ciężkostrawne, już nie powinniśmy rano go spożywać.
Mhm. Mhm.
Raczej zjeść y, jajka na przykład, tak, będą dużo bardziej lekkostrawne.
Mhm.
Lub doskonałym y, wynalazkiem są też y, odżywki białkowe, które są wstępnie strawione.
Mhm.
Dzięki temu będą będzie ten organizm dużo łatwiej przyswajał te produkty z tej odżywki niż z normalnego jedzenia.
No to teraz przejdźmy level wyżej. Jak powinno wyglądać śniadanie dla, dla trenujących sport, ale weźmy pod na przykład lupę kulturystę, który buduje masę mięśniową. Ma dodatni bilans kaloryczny i jak dla niego powinno wyglądać takie śniadanie?
Takie śniadanie powinno być przede wszystkim z, złożone z białka i z tłuszczu. Węglowodanów niewiele tam powinno być. Może być ciut tam węglowodanów prostych, na przykład owoc rano może zjeść, e, ale nie musi. Ale przede wszystkim powinno być białko i tłuszcze. E, te rzeczy, które trzeba cały czas uzupełniać. Białko trzeba cały czas uzupełniać ze względu na to, że odbudowa naszych struktur mięśniowych e, trwa non-stop, a tłuszcze jako materiał energetyczny, żeby mieć e, energię. Węglowodanów rano nie potrzeba, ze względu na to, tak jak powiedziałem wcześniej, e, węglowodany uzupełniamy po ich stracie. Przez większą część dnia, gdy nie pracujemy fizycznie, mamy pracę siedzącą, czy śpimy, tak, to tracimy na energię raczej tłuszcz. Bo nasze tętno jest wyregulowane i wtedy raczej tracimy energię z tłuszczu.
Mhm.
Bardzo mało go tracimy, bo jak mało energii tracimy, to więc mało energii będzie, mało tłuszczu będzie również wykorzystywane, tak?
Mhm.
Ale przede wszystkim tracimy tkankę tłuszczową jako materiał energetyczny, węglowodanów nie. Więc jak śpimy w nocy, to te węglowodany rano nam są kompletnie niepotrzebne.
Mhm.
Jakbyśmy je uzupełnili, mogłyby się odłożyć w postaci tkanki tłuszczowej. Pamiętamy, pamiętając o tym, że mamy bilans kaloryczny dodatni, czyli jemy więcej kalorii niż, niż ich zużywamy w ciągu dnia.
Mhm. Tak.
E, więc śniadanie powinno się składać z białka i z tłuszczu. Później jak już się poruszamy trochę, jakąś pracę wykonamy, no to wtedy węglowodany już można spożywać.
Aha, dobra. No to myślę, że mamy odpowiedź na to pytanie.